Cześć, nazywam się Tomek Kurowski, jesteśmy w Koszalinie w sklepie Gram, w którym oprócz efektów gitarowych można również nabyć wzmacniacz lampowy typu Fonika. Dzisiejszymi bohaterami będą dwa efekty serii Skyline marki Hotone. Efekty Hotone serii Skyline to są prawdopodobnie najmniejsze efekty kostki gitarowe na świecie. Mają wielkość jak pudełko zapałek. Mimo to są w pełni funkcjonalnymi stompboxami, które można swobodnie zabrać na scenę czy do studia. Hotone Verb jest to reverb, czyli pogłos. Standardowo wyposażony jest w wejście, wyjście gitarowe, gniazdo zasilania 9V standardowym zasilaczem z minusem w środku, gałeczka, taki potencjometr, to jest coś ciekawego i niespotykanego. Potencjometr taki właściwie gitarowy, tak to wygląda, z taką gałeczką ze szczytu montowany i dwie małe gałeczki. Mała gałeczka po lewej jest to ilość pogłosu, gałeczka po prawej jest to barwa pogłosu i nasz potencjometr szczytowy jest to długość pogłosu. Dodatkowo mamy mały guziczek shim, którym możemy dodać do naszej barwy podstawowej takie harmoniczne dodatkowe w oktawach. Tak ładnie się mieni. Taka kolorek taki. Hotone Eco Tape jest wyposażony również standardowo wejście i wyjście gitarowe, gniazdo zasilania, full switcha oraz trzy gałeczki, tym razem również dwie małe i jedną dużą ze szczytu. Czyli tak, mamy mała gałeczka po lewej, jest to ilość delaya, czyli jakby jego głośność w stosunku do sygnału pierwotnego. Feedback, druga gałeczka, czyli ilość odbić oraz gałeczką z góry regulujemy sobie czas odbić.
Mamy tutaj symulację taśmy i tak, efekt działa w trzech trybach, bo tutaj jest taki zmieniacz trybów. Zmieniacz trybów może być w pozycji 1, czyli echo taśmowe oparte o układy tranzystorowe. Może być na dwójeczce, czyli echo taśmowe oparte na układach lampowych oraz R jak reverse, czyli echo od tyłu. Bardzo fajny efekt. Nietypowy, nieczęsto zdarzający się w efektach tego typu, w stompboxach. Mimo że efekty są naprawdę mikroskopijnych rozmiarów, nie można im nic zarzucić, są w pełni funkcjonalne i brzmią po prostu dobrze. Pogłos może być krótki, treściwy, może być długi, rozciągnięty, można tworzyć naprawdę wielkie przestrzenie, kolorowe barwy, oddechy i w ogóle wiatr i morze, słońce i deszcz. Delayem natomiast można delayować sobie w nieskończoność, albo sobie możemy zrobić surf rocka, albo naprawdę co tylko też sobie chcemy, bo ma pełen zakres regulacji, dobrze się miksuje, no jest w ogóle zajebiste. Delay Tape Eko to typowe rasowe brzmienie taśmy, lekko przyciemnione odbicia, nasycone, jednak nie przesterowane, nie brudne, a takie bardzo, bardzo ciepłe, zwarte. Efekty mają true bypass, dlatego nie ma ryzyka, że stracimy na jakości podczas podłączeń tam w naszym pedalboardzie. A w ogóle gdybyśmy chcieli sobie zbudować pedalboard oparty tylko na takich kostkach, no to prawdopodobnie miałby on wymiary, nie wiem, kartki A4. Jako że z serii Skyline można kupić naprawdę wszystko. Są tunery, oktawery, jakieś delayów jest kilka różnych rodzajów w ogóle, są efekty modulacyjne, chorusy, przestery, no wszystko, wszystko. Najlepiej wejść sobie na stronę producenta hotoneaudio.com i tam sobie zobaczyć, jakie są efekty. I jak już się coś spodoba, to można wejść na sklep gram.pl i efekt zamówić.